Dobry dzień. Jeżeli zastanawiasz się, czy warto kupić Audi A pięć pierwszej generacji i jakie problemy możesz napotkać w trakcie eksploatacji, to dobrze trafiłeś. Zatem korozja nie dotyczy Audi A pięć. Jeśli na niemieckim coupé znajdziesz ogniska rdzy, możesz być w stu procentach pewien, że ten samochód miał już wypadek. Samochody Audi są tradycyjnie chwalone za jakość materiałów wykończeniowych. Coupé, piątka, nie było wyjątkiem. Chociaż po bliższym przyjrzeniu się wnętrzu ślady oszczędności są nadal zauważalne. Srebrne wstawki na konsoli środkowej i drzwiach okazują się nie drogim aluminium, ale plastikiem malowanym na srebrno. Stopniowo zaczynają skrzypieć, a dla mniej ostrożnych kierowców pokrywają się zarysowaniami. Tradycyjnym problemem w samochodach Audi jest wypalanie się diod L E D w przedniej optyce. Lampy ksenonowe również nie są trwałe. W niemieckim coupé znajduje się mnóstwo układów elektronicznych. Ogólnie rzecz biorąc, elektryka Audi A pięć jest uważana za niezawodną, ale nadal powinieneś być przygotowany na jej kaprysy. Na przykład system multimedialny M M I może okresowo się zawieszać. Właściciele Audi A pięć skarżą się również na okresowe awarie systemu otwierania samochodu bez kluczyka. System śledzenia martwego pola również okazał się niezbyt niezawodny. W Audi A pięć o dużym przebiegu monitor systemu multimedialnego zaczyna stopniowo przygasać. Ten problem jest szczególnie typowy dla coupé, które zostały wypuszczone przed zmianą stylizacji. Nowy monitor systemu M M I jest bardzo drogi, dlatego tylko nieliczni właściciele zastanawiają się nad jego zakupem. Mniej poważnymi problemami są zacinające się szyby. Gorzej, jeśli w ogóle nie będą chcieli pracować. Audi A pięć nie jest wolne od tradycyjnych problemów z silnikiem nagrzewnicy. Zaczyna skrzypieć przy od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu tysiącach kilometrów. Oferta jednostek napędowych Audi A pięć jest bardzo obszerna. Na naszym rynku pod maską większości samochodów znajdują się silniki benzynowe z rodziny T F S I o pojemności jednego i ośmiu dziesiątych litra, sto sześćdziesiąt cztery konie mechaniczne i dwa i zero dziesiątych litra, od stu osiemdziesięciu do dwustu dziesięciu koni mechanicznych. Silniki okazały się bardzo skomplikowane technicznie i niepozbawione wielu słabych punktów. Główną z nich jest tendencja do spożywania oleju. Co więcej, wraz ze wzrostem przebiegu apetyt na olej również zaczyna rosnąć. Właściciele samochodów Audi z silnikami T F S I doskonale wiedzą, że do czasu przejechania stu tysięcy kilometrów zużycie oleju może sięgać jednego litra na tysiąc kilometrów. Biorąc pod uwagę koszt wysokiej jakości oleju syntetycznego, nawet na jego uzupełnienie będziesz musiał wydać sporo pieniędzy. Jeśli nie chcesz stale monitorować poziomu oleju, powinieneś przygotować się na wymianę pierścieni i uszczelniaczy trzonków zaworów. Silniki T F S I charakteryzują się problemami z łańcuchem rozrządu. Pierwsze nieprzyjemne objawy, wskazujące na konieczność wymiany łańcucha i napinacza, pojawiają się zwykle po przejechaniu dziewięćdziesiąt do stu tysięcy kilometrów.
Należą do nich charakterystyczny dźwięk grzechotania diesla, gdy silnik pracuje na biegu jałowym oraz pojawienie się metalicznego dzwonienia bezpośrednio po uruchomieniu silnika. Nie zaleca się zwlekania z wizytą w serwisie. Jazda z naciągniętym łańcuchem może doprowadzić do zetknięcia się tłoków z zaworami, po czym nie będziesz już musiał wydawać pieniędzy na konserwację rozrządu, ale na generalny remont silnika. Mniej poważne problemy obejmują szybkie tworzenie się osadów węglowych na zaworach głowicy cylindrów. Ponadto w kolektorze wydechowym tworzą się również osady węgla. W rezultacie z powodu zaworów, które nie mogą się normalnie otworzyć, jednostka napędowa zaczyna działać nieprawidłowo i traci przyczepność. Właściciele Audi A pięć borykają się z niestabilną pracą silnika i trudnym rozruchem. W obu przypadkach warto przede wszystkim sprawdzić sprawność cewek zapłonowych. Najbardziej niezawodnym silnikiem benzynowym w Audi A pięć jest trzy i dwie dziesiąte litrowa szóstka o mocy dwustu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Najważniejsze, aby od razu pogodzić się z wysokim zużyciem paliwa, które w warunkach miejskich może sięgać od czternastu do szesnastu litrów sto kilometrów. Jeśli chodzi o wady tego zespołu napędowego, obejmują one krótką żywotność cewek zapłonowych. Wiele innych problemów jest konsekwencją lekceważenia właściciela samochodu. Na przykład, jeśli nie przestrzegasz odstępów między wymianami oleju, na ściankach cylindra stopniowo tworzą się małe zarysowania. Jeśli chodzi o obsługę mechanizmu dystrybucji gazu, łańcuch z reguły rozciąga się na przebieg od dwustu do dwustu dwudziestu tysięcy kilometrów. Niestety znajduje się on za silnikiem, co wiąże się z koniecznością demontażu zespołu napędowego w celu jego wymiany. Koszt wymiany jest naprawdę imponujący. Sam silnik trzeci dwa F S I, przy odpowiedniej terminowej konserwacji, może wytrzymać co najmniej od trzystu pięćdziesięciu do czterystu tysięcy kilometrów przed poważnymi naprawami. Na rynku wtórnym znacznie rzadziej spotykane są Audi A pięć z silnikiem diesla. Silników diesla nie trzeba się bać, jednak niezwykle ważne jest zrozumienie wszystkich szczegółów z nimi związanych. Na przykład układ paliwowy nowoczesnych jednostek wysokoprężnych jest bardzo wrażliwy na jakość paliwa. Jeśli nie ma gwarancji, że do zbiornika nie dostanie się olej napędowy niskiej jakości, lepiej odmówić zakupu Audi A pięć z silnikiem diesla. Jednak nawet podczas tankowania na markowych stacjach benzynowych sprzęt paliwowy może wytrzymać nie więcej niż od stu do stu dwudziestu tysięcy kilometrów. Zanim przebieg osiągnie od stu osiemdziesięciu do dwustu tysięcy kilometrów, problemy może również powodować turbina, w którą wyposażone są wszystkie silniki wysokoprężne Audi A pięć. Inne cechy obejmują szybką awarię górnego napinacza łańcucha rozrządu i dwumasowego koła zamachowego. Średnio wytrzymują nie więcej niż osiemdziesiąt do stu tysięcy kilometrów. W Audi A pięć, w zależności od jednostki napędowej, dostępna była manualna skrzynia biegów C V T, tradycyjna automatyczna skrzynia biegów i zautomatyzowana skrzynia biegów S-Tronic.
Idealną opcją dla używanego coupé jest automatyczna skrzynia biegów. Pod względem niezawodności dorównuje mu manualna skrzynia biegów, ale większość potencjalnych nabywców niegdyś premium coupé nie chce samodzielnie zmieniać biegów. Jeśli chodzi o żywotność sprzęgła ręcznego, w zależności od warunków pracy i stylu jazdy właściciela, waha się ona od stu do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Zasoby wariatora były początkowo mniejsze niż w przypadku automatycznej skrzyni biegów. Pierwszych problemów z nim należy się spodziewać po od stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu tysiącach kilometrów. Jeśli chodzi o robota S-Tronic, jest to analogia skrzyni biegów Volkswagen D S G. Problemy z tym są zatem takie same: szybkie zużycie tarcz sprzęgła, wstrząsy podczas zmiany biegów i ogólnie wyjątkowo niska żywotność, która staje się zbyt niska podczas jazdy samochodem w korkach miejskich. W rezultacie lepiej unikać zakupu używanego Audi A pięć z automatyczną skrzynią biegów. Nawet po poważnych naprawach robot wytrzyma nie więcej niż osiemdziesiąt do stu tysięcy kilometrów. Audi A pięć, podobnie jak większość innych modeli niemieckiej firmy, może posiadać napęd na przednie koła lub na wszystkie koła. Autorski napęd na wszystkie koła Quattro jest dość niezawodny, więc nie ma się czego bać. Co więcej, właściciele coupé zdecydowanie nie jeżdżą w terenie, dlatego skrzynia biegów z napędem na wszystkie koła przez większość czasu pracuje w bardzo delikatnym trybie. Dzięki zawieszeniu wielowahaczowemu Audi A pięć prowadzi się dobrze, pozostając jednocześnie samochodem bardzo wygodnym. Inna sprawa, że skomplikowane zawieszenie nie może a priori okazać się bardziej niezawodne niż jakaś belka skrętna czy schemat MacPhersona znany z samochodów klasy golfowej. Najmniej użytecznymi częściami zawieszenia są kolumny i tuleje stabilizatora. Będą trzeba je wymieniać co od trzydziestu do czterdziestu tysięcy kilometrów. Żywotność łożysk kół wynosi średnio pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Większość pozostałych materiałów eksploatacyjnych wymaga wymiany co osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Jeśli jednak jeździsz po drogach, które nie są najlepszej jakości, wahacze wytrzymają tylko od czterdziestu do sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. Amortyzatory i łożyska nośne mogą wytrzymać do od stu do stu dwudziestu tysięcy kilometrów. Nie ma żadnych skarg na układ hamulcowy Audi A pięć. Klocki hamulcowe w niemieckim coupé wytrzymują średnio od czterdziestu do sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. Przewiduje się, że żywotność tarcz hamulcowych będzie większa, do osiemdziesięciu tysięcy kilometrów. Jeśli chodzi o układ kierowniczy, to po przejechaniu stu tysięcy kilometrów potrafi rozczarować zauważalnym luzem na zębatce. Ponadto, dolna poprzeczka pośredniego wału kierownicy, która nie jest w żaden sposób chroniona przed wpływami zewnętrznymi, zaczyna stopniowo się klinować. Oficjalni dilerzy zaproponują wymianę krzyża na parę z wałem, co będzie dość drogie. Nieoficjalne warsztaty wybierają analog zużytej poprzeczki i wymieniają go osobno, zmniejszając w ten sposób koszty napraw od czterech do pięciu razy.
Z jakiegoś powodu po zmianie stylizacji inżynierowie Audi zastąpili hydrauliczne wspomaganie kierownicy elektromechanicznym. Co więcej, ten ostatni został wbudowany w drążek kierowniczy. W rezultacie, jeśli wzmacniacz ulegnie awarii, należy go wymienić wraz ze stojakiem. Audi stworzyło doskonały samochód. Stylowy, wygodny, dynamiczny, zaawansowany technologicznie. Pierwsi właściciele Audi A pięć, będąc ludźmi bardzo zamożnymi, prawie nie zastanawiali się, ile będzie kosztować naprawa skomplikowanych silników serii T F S I lub zautomatyzowanej skrzyni biegów S-Tronic. Co więcej, szczególnie zawodne komponenty i zespoły były wymieniane przez oficjalnych dealerów Audi w ramach napraw gwarancyjnych. Teraz, gdy cena niemieckiego coupé zauważalnie spadła, często kupują go ci entuzjaści samochodów, którzy po prostu nie są w stanie utrzymać tego skomplikowanego samochodu. W rezultacie rynek wtórny jest pełen Audi A pięć, które wyglądają bardzo atrakcyjnie wizualnie, ale jednocześnie wymagają bardzo poważnych napraw. Jeśli jesteś właścicielem, koniecznie zostaw komentarz na temat tego samochodu, twoja recenzja na pewno się przyda, pomóż innym w wyborze samochodu.